Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii o grze Chicago 1930. Dzisiaj pierwszy odcinek z kampanii policyjnej, jako że ostatnio skończyliśmy naszą kampanię mafią, teraz przeniesiemy się do roku 1930. Z tego co pamiętam, to pierwsza misja kampanii policyjnej zacznie się tak jakby dzień po, albo nawet tego samego dnia, w którym skończyła się kampania mafijna. Te wątki będą ze sobą ściśle połączone. Przeczytam wstęp. Mafiozo Don Falcone, żelazna ręka rządzi miastem, zagarniając miliony dolarów z handlu nielegalnym alkoholem. Tajne bary, burdele, syndykaty, nielegalne browary, gazety. Wszystko znajduje się pod kontrolą mafii. Władze są bezradne. Nazywasz się Edward Nash i kierujesz niewielką grupką nietykalnych agentów FBI, których zadaniem jest walka ze zorganizowaną przestępczością. Masz walczyć o każdą ulicę, by wyrwać miasto ze szponów mafii i nareszcie wsadzić Don Falcone do więzienia. Kliknij na migający obszar, aby rozpocząć pierwszą misję. <clears throat> Tak, czyli będziemy FBI nawet grali, nie tyle co samą policją. I pierwsza misja to jest przeprowadzenie śledztwa w sprawie morderstwa Doherty'ego, którego zabiłem w poprzednim odcinku grając mafią.
Zeszłej nocy prokurator okręgowy Dan Doherty został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu. Według naszej wiedzy w te zbrodnie zamieszany jest Don Falcone, o czym zresztą świadczą pewne makabryczne szczegóły. Idź tam ze swoimi ludźmi, Nash, i zbierz dowody. Tym razem posunął się za daleko. Patrz mi na usta. Chcę mieć Dona Falcone, zrozumiano?
Czyli misja jest w tym samym miejscu co poprzednia. Co tutaj zauważamy, to to, że mamy nowego szefa. No wiadomo, no, Falcone nie będzie tutaj szefem FBI. Mamy jednego bohatera, Edwarda Nasha. Popularność 100%. No dobra, zaczynamy misję. Bez wyposażenia, bez niczego. Tak samo jak pierwsza misja w kampanii mafijnej. I znowu mamy samouczek.
Nareszcie. Wreszcie.
Tak, jest Edward, Edwardzik. Mamy porozmawiać z jakimś Wilsonem. Także pogadamy sobie z tym. Jestem sierżant Williams. Uprzedzili mnie, że przyjechałeś, Edwardzie. Dziwne, że cię wezwano. FBI już zajmuje się tą sprawą. Chodź, pokażę ci, gdzie jest sztywniak. Edek, Edek, Edek.
Tędy! Za mną!
No prowadź, kapitanie, prowadź. Sierżancie Williams, czy kto to tam jesteś? To jest ten gościu, co pomagał gangsterom w poprzednim tym. Czyli ja już wiem, kto maczał sprawki chyba, maczał palce w sprawkach, tam kurwa, jak to się mówi. Ale już mój główny podejrzany. Będę musiał go aresztować. Tak podejrzewam.
Mamy wsparcie.
To agent Smith i... Agent Smith. Edward Nash z Wydziału Prohibicji. Dobrze otworzy ci drzwi.
FBI. Jestem agent Smith, a to jest agent Smith.
A, mamy spluwę. Myślałem, że nie będziemy mieli ekwipunku żadnego, ale dobra, widzę, że fajnie. Pogadamy z tymi lujami. Ciało znalazła żona prokuratora okręgowego, Laura Doherty. Biedactwo jest roztrzęsiona. Powinieneś z nią porozmawiać. Jest w swoim pokoju. Widzę, że mamy 4 gwiazdki w kolcie. Okrutne morderstwo. Dostał nożem w plecy. Ale dziwna rzecz, nie możemy znaleźć noża. Gdzie są ludzie wynajęci, żeby ochraniać Doherty'ego? Jakiego kurwa noża? Przecież on granatem dostał. Granata do dupy mu wsadziłem. Dlaczego on jest w jednym kawałku? Mam odciski palców. Jeśli chcesz, możesz przeszukać ciało. Przeszukamy truposza. Coś wypadło. Kod. Czyli do sejfu albo do telefonu. Tam widziałem, że mogłem z kimś pogadać jeszcze, jakimś tam gliniarzem tutaj. Oto nasze obowiązki. Służyć interesowi społecznemu, chronić niewinnych, dbać o poszanowanie prawa. No jasne, jasne mordo, jasne. Nie musisz mi gadać takich regułek, nie jestem twoim szefem. Chcesz porozmawiać z podejrzaną? Żona Doherty'ego jest w tym pokoju. Nie ucieknie, wszystkie drzwi są zamknięte. Zaczekaj, otworzę ci. A okna? Zamknąłeś okno? Chłopie. Tutaj będzie taka misja detektywistyczna. W ogóle mi się wydaje, że te misje policją będą bardziej takie detektywistyczne, nie będą takie strzelanki jak w misjach tą mafią. Jakiś koszmar. Ktoś brutalnie zamordował mojego męża, a ja jestem podejrzana. Mówią, że schowałem gdzieś nóż. Pomóż mi, proszę.
O mój Boże!
A mogę do niej pomierzyć? Okej, mogę ją przeszukać? Mogę, dobra. Tak tylko uczę się grać policją, spokojnie. Jakie mamy cele misji? Bo tutaj się tyle tego wysrało. Znajdź broń, której użyto podczas zabójstwa. Nie znajdę, bo wybuchła. Odszukaj ochraniarzy Doherty'ego i znajdź dowód, że ta babeczka jest niewinna. Dobra, gdzie możemy wejść? O! Coś tu widziałem, coś tu widziałem. W tym wazonie jest klucz.
Podobna akcja jak z tym. Jak z tym akwarium, które rozstrzelałem. Ciekawe, czy gdybym go nie rozstrzelał, to by było takie rozjebane, jak tutaj widać. Pewnie by było i tak. Jak pójdę tutaj, coś się dzieje? Pozwiedzamy sobie chyba tutaj, co dzisiaj się dzieje. I do czego jest ten klucz? Tutaj jest jakiś potrzebny. Tu nikogo nie ma. Tutaj coś się dzieje niepodejrzanego. Panna Suzy, to znaczy pokojówka. Nie zabiłem jej ostatnio. Zemdlała na skutek szoku. Muszę znaleźć coś, żeby ją ocucić. Ale nie mogę zostawić jej samej. Ma coś fajnego? Nie. Możemy ją ocucić apteczką.
Nie mogę.
Tylko byśmy musieli apteczkę znaleźć. Idziemy na balkon. Ktoś stoi. Pójdź z nim. Zwiedzamy, zwiedzamy. Tutaj da się wejść. Może w kiblu będzie apteczka, bo ostatnio tam była. Aha, tu jest zakluczone. Musimy znaleźć apteczkę. I mamy klucz w sumie do czegoś. O, do tego pasuje, do tego pokoju kierownika, kurde. I save jest, no proszę. Te dokumenty ostatecznie oczyszczają panią Doherty z podejrzeń. Nie miała powodu, żeby zabijać męża. No co za głupota, znowu jakieś dokumenty. A idź, jakiś... A, nie będę tego komentował. Tutaj pasuje klucz i pewnie jeszcze tutaj. I zniknie, tak? Zniknął, dobra. To pewnie biuro prokuratora okręgowego. Chyba uda mi się otworzyć drzwi kluczem z wazonu. No, co za głupota, nie? Kolejna głupota. Już tam ja wychodziłem, a on myślał, że ja wchodzę. No tak ta gra jest zrobiona niestety. I co teraz? Ja już go przeszukałem. Aha, miałem ocucić tamtą tą pokojówkę. Ale jak? Gdzie jest jebana apteczka? Kurde, nie widziałem tu żadnej. Nie wiem, pójdę jeszcze do tego pokoju z fortepianem. Tutaj może ten gościu mi coś powie. Mi się kojarzy, że on coś miał kiedyś do powiedzenia. Może mi się wydawało? <clears throat> Nie wiem, co mam teraz zrobić, bo nie ma nigdzie apteczki. Czyżbym znowu coś odjebał i w złej kolejności wykonałem jakieś zadania? Może za szybko ten klucz znalazłem. Czy tutaj nic nie ma do roboty?
Co jest grane? Może kurwa jakiś kolejny wazon trzeba kliknąć i coś się stanie. Aha, z tą babeczką mogę pogadać. Apteczka? Oha. Tak, oczywiście. Poszukaj w łazience, Suzy pewnie ma klucz. Myślisz, że mnie aresztują?
To katastrofa.
No przeszukiwałem już tą Suzy i ona nie miała klucza. Czy mi się przyśniło, że ją przeszukiwałem? No nie no, przeszukiwałem ją na bank. Aha. Nie, nie wiem, gdzie jest klucz. Ale zapytaj Roberta, to on ją przeszukiwał. Wyszedł na balkon. Aha, to znaczy przeszukiwałem ją, ale nie miała klucza, bo ktoś go zabrał.
Nie mogę.
No coś kojarzyłem, że z tym gościem się gadało. Tak bez powodu by tu nie stał. Klucz do łazienki? Chyba ten. Znalazłem go, kiedy ją przeszukiwałem. Tak? Co żeś z nią robił? Z Bereźniku.
Nie mogę.
A trzeba iść do kibla. No tutaj będzie takie krążenie po mapie. Detektyw Edward. No brawo, ktoś w budynku ma apteczkę. I co teraz? Dogadaj się z pokojówką. Dobra, dogadamy się z pokojówką. W ekwipunku pełno, mamy śmieci, prawie, prawie pełno. Nie ma żadnej strzelanki na razie, no tutaj, no. Tak, spokojna misja. O, dziękuję. To był straszny wstrząs. Pani jest niewinna, ja widziałam ten nóż. Na pewno ukradł go jeden z pana kolegów. Z moich kolegów? Który to? Jaki nóż? O co jej chodzi? Stoi jakiś ziomeczek, wcześniej z nim nie gadałem. Oficer Luigi Torello. Przyszedłem pomóc. Jakiś gościu przyszedł pomóc i ma włoskie nazwisko. No. No, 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 podejrzane, podejrzane. Ale ten też jest podejrzany. Mamy dwóch kandydatów tutaj do rozstrzelania. Skąd oni teraz biorą tych ludzi? Torello nie ma pojęcia o pracy w zespole i właśnie z którego jest posterunku. Muszę mieć go na oku. O! Chłop też się skapnął, że tutaj coś nie pasuje. Mam iść za nim, czy co? Idzie pogadać z tym Torello? No nie, poszedł po prostu na korytarz chyba. A nie, jednak idzie dalej.
I co teraz? Będzie sobie tutaj stał? Dobra. Edwardzie, muszę z tobą porozmawiać. Spotkajmy się w pokoju dziecinnym. Tak, żeby nikt nie widział. Dobra. Nikt nie widzi, że tam idę. To jest chyba ten pokój. Tutaj w ogóle coś jest. Co to za pomieszczenie? Jakiś schowek? Nie wiem. No, pogadamy z tym gościem. Kurde, dużo czytania w tej misji, już mi zaschło w gardle. Mam poważny problem. Przypatrywałem się temu Torellemu i wydaje mi się, że wziął stąd jakiś przedmiot i ukrył go przy sobie. Złodziej. To wyglądało jak nóż. Rozumiesz? Chciałbym z nim pogadać, jeśli pozwolisz. Dobra, Luju, idziemy z nim pogadać znowu. No, zajebisty pomysł.
Hej, ty!
Hej, ty! Co tu się będzie działo?
Stać! Mam cię!
Torello ma nóż! Aresztować go! I pojawił się celownik nad jego głową, czyli że możemy go zastrzelić, tak?
Stać! Nie wkurzaj mnie!
Oho! Oho! Zastrzelił naszego kolegę. Policjanci się strzelają, no. Włoskie nazwisko go zdradziło. Torello pracuje dla Falcona albo przekupił go któryś z góry. Tak czy tak, schował nóż, żeby ściągnąć podejrzenia na panią Doherty. Dobra, zastrzelony, nawet nie oberwałem. Ty ten gościu? To był ten gościu, co z nim gadałem w tym pokoju, czy to był tamten gościu? Ja już nie wiem, kto jest kto. Ale chyba ten gościu, z którym gadałem, on miał jakiś klucz. To nie jest klucz do tamtego pomieszczenia? On tam taki chyba pasował. Nie, inny. To nie wiem, do czego to jest klucz. Do czego to jest klucz? Do tego?
Nie mogę.
Nie.
Ale bomba!
Do czego jest ten klucz, cholera? Co on miał za klucz w ogóle dziwny? A ten? A ten ma pełno rzeczy. Tyle kajdanek miał? Amunicja na zielono się świeci? A nie, to jest jakiś klucz. I tu jest nóż, to jest ten nóż? A to ten kod mi się chyba nie przyda. Jakiegoś noża szukali, to pewnie ten.
Ale bomba!
Oto narzędzie zbrodni. Noży tu nie mogę używać policją, szczególnie noża, który jest dowodem w sprawie. Szukaj ludzi, którzy mieli ochraniać Doherty'ego. Wszystkie drzwi tu chyba odkluczyłem właśnie. A to? Tego klucza nadal nie mamy. Co my mamy za klucze do cholery?
Tu mieliśmy odkluczyć. No, ten bandyta miał ten klucz. O, są jakieś chłopy. Oto jaki los spotkał wszystkich ochroniarzy Doherty'ego. Nie żyją. Tylko jeden człowiek mógł ukryć ciała. Ktoś, kto porusza się swobodnie, nie wzbudza podejrzeń, ma nieposzkalowaną opinię. Kamerdyner. Czyli kamerdyner jeszcze pochował ciała tych, co ich pozabijałem, tylko że ja ich tam zastrzeliłem bardzo, bardzo wielu, a tutaj jest tylko 5, 10. Jaki tam był cel? Aresztuj kamerdynera. Mi się wydaje, że żeby gościa aresztować, to muszę mieć kajdanki. Także muszę jakieś kajdanki znaleźć. O, są. Postać, którą chcesz skuć, musi się poddać lub być nieprzytomna. Nie mam kastetu, ale kastetu też tu nie można używać policją chyba. I co, tak bez przedsłuchania mam go aresztować? No.
Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie.
FBI wkracza do akcji!
No takie trochę dziwne, że wiecie, ktoś sobie pomyślał, a to może kamerdyner tam to zrobił, dobra, aresztujemy go, albo zastrzelmy go od razu, co tam. Tak jak w tej mafii było w tych niektórych misjach. No.
Wygląda na to, że Dan Doherty musiał zginąć, ponieważ jako baron sprzeniewierzał pieniądze Dona Falcone.
Głupota.
Policja i całe to miasto są przeżarte korupcją. Sam prezydent ma nadzieję, że ty i twoi ludzie wsadzicie Falcone za kratki i zrobicie tutaj porządek.
Pan prezydent ma do mnie takie tego nadzieję, że coś tutaj zdziałam. W ogóle kurwa mam tylko 2 gwiazdki w strzelaniu. A z lipa, lipa. <clears throat> W tej misji nie było w zasadzie miejsca, żeby potrenować strzelanie chyba. No, nie było takiej opcji. Zresztą mafią można sobie poćwiczyć strzelanie do czegokolwiek, a tutaj policją to jest trochę inna rozgrywka. Mam jakichś nowych ludzi, ale to już w kolejnym odcinku sobie sprawdzimy, kto tam do nas dołączył przed pójściem na następną misję. Także na ten moment to by było tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!